Witam, zagramy dzisiaj w grę Hearthstone, Heroes of the Warcraft. Jeśli to mnie pamięć nie myli do podtytułu. Rzucam dzisiaj wyzwanie koleżance, więc nie jest to jakiś typowy mecz. Chociaż nie jest to też żadna ustawka, tylko normalna gra między nami. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Hearthstone jest to gra karciana od Blizzarda, w której chodzi o to, żeby życie przeciwnika zeszło do zera.
You asked
Już wylosujemy karty i tłumaczę zasady. Ogólnie w grze mamy 9 klas postaci. Każda klasa ma inne specjalne karty oraz inną umiejętność osobistą. Jak widzimy, zaczynam drugi aktualnie. Mam 5 kart na ręce plus co turę dochodzi kolejna karta. Tu w tym rogu mamy pokazane, ile mam many. Co turę dostaję plus 1 many więcej, z czego mana, która została zatrzymana w poprzedniej turze, nie przychodzi do następnej. Aktualnie gram czarnoksiężnikiem. Koleżanka wybrała czarodziejkę, Jainę. W lewym górnym rogu karty jest jej koszt. Na zielono podświetlają się karty, które mogę rzucić. Chyba tyle podstaw. Możemy pokazać rozgrywkę. Dobrze, aktualnie gram na talii, która opiera się na demonach. I ogólnie wybrałem tą talię, jest moja ulubiona, najbardziej specyficzna ze wszystkich. Dobrze, na razie już widzę, że przegrywam. Moja umiejętność specjalna to za koszt 2 punktów many. Tu jest ta umiejętność specjalna. Za koszt 2 punktów many mogę dobrać sobie jedną kartę. Mój przeciwniczka ma umiejętność za koszt 2 punktów many może zadać jeden damage dowolnej postaci. Czy to będę ja, czy to będzie jakiś stronnik, którego rzucę. Ogółem karty dzielą się na stronników bądź na czary. I wiadomo, stronników rzucamy na stół, tam zostają, czary są zazwyczaj jednorazowe. Okej, aktualnie mogę rzucić Succubusa, który jest dość silny, ale zmusza mnie, żebym odrzucił jedną kartę z ręki losową. Albo Mistress of Pain, która tyle, ile zada damage'u, tyle mnie leczy. <coughs> Boję się rzucić Succubusa, dlatego, ponieważ mam legendarną kartę na ręce, która jest dość mocna i nie chcę jej stracić.
I can ease your pain.
Więc rzucę Mistress of Pain. Tutaj widzimy życie przeciwnika, tutaj moje. Tutaj jest 30 do 23. O, i coś czuję, że to nie będzie fascynująca rozgrywka, gdyż przegrywam. No najwyżej pokażemy dwie naraz.
My magic will tear you apart.
Your soul shall suffer.
My magic will tear you apart.
Zrobimy tak, rzucamy stronnika, teraz rzucam czar, który zabija stronnika i doda mi 5 życia, to jest mi potrzebne, gdyż aktualnie mam tylko 16. Plus dodatkowo mam szansę, że wylosuje mi się moja legenda, gdyż ten stronnik, kiedy zginie, to przyzywa losową kartę z losowego demona, przepraszam, losowego demona z mojej ręki. A więc rzucam czar i kto mi przyzwie? No, nie jest najgorzej, nie jest najlepiej. Przyzwał mi się demon 6-6 na planszę. Możemy coś z tym zdziałać. Okej, co ma przeciwnik na planszy? Najgorsze jest ten robocik, który co na początku każdej tury dostaje plus 1 do ataku, a więc dość, dość szybko to rośnie do góry. Aktualnie już jest 5-2 i teraz się zrobi 6-2. O, bardzo mi się to nie podoba, szczerze mówiąc. Rzucimy czar. Dodałem swojemu stronnikowi plus 4 plus 4. Niestety za karę ten stronnik zginie w następnej turze, więc mogę go sobie spokojnie teraz poświęcić. Tak mówiłem, ta stronniczka dodawała mi tyle życia, ile zadawała damage, więc zostałem teraz plus 5 życia. Okej. Udało mi się też zadać damage przeciwnikowi w końcu jakiś. I dodatkowo rzucę stwora. Jego specjalną umiejętnością tej karty jest to, że jakby zjada obu stronników, których ma po boku i ściąga ich życie. O, no niestety aktualnie przegrałem.
Well played.
To, co widzieliście tutaj na górze, to był sekret. I sekret jest to karta, której to jest rodzaj czaru. Tylko nie widzę działania, dopóki to działanie nie wejdzie w życie.
Hello.
No i niestety teraz weszło dość szybko i dobrze, mam nadzieję, że uda się wezwać jeszcze raz. Okej, to może spróbujemy jeszcze raz wyzwać na pojedynek, drugi raz. No i że się zgodzi. Jeszcze raz ta sama talia. Jeszcze raz ta sama talia. Ostatnio nie poszło za dobrze, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. <laughs> I dostaję wiadomość, że ostatnia gra. Że
You asked for it.
A, tak to się w akademiku nikt nie ma czasu ze mną zagrać, bo wszyscy piją. Znowu zaczynam drugi. Znowu legenda na początek. W sumie chyba mam te same nawet karty co ostatnio. Co jest coś zabawne. <laughs> Ale dobrze, zobaczymy. Demonik na dzień dobry. No i umiejętność specjalna tego demona jest to, że zadaje mi 3 punkty damage'u na dzień dobry. No ale jest dość silny jak na to, że kosztuje tylko jedną manę. Jedną manę. Jedną manę. Okej, możemy zaatakować do przodu. Rzućmy monetę i przyzwiemy potwora pustki. Tak, żeby był, teraz będzie 6, 5. Tak, zgadza się, dobrze obliczyłem. Jak widać, że Politechnika. O! Dobra, więc przeciwko mi przyszła legenda na rękę, której umiejętnością było to, że zadała mi damage na dzień dobry. Ale też sama sobie zadała, więc nie jest źle. I mam 3. A co tu rzucić? Mam Felguard, tylko że jego minusem jest to, że niszczy jeden mój kryształ many. Także będę miał nie 3 na 3, tylko będę miał 2 na 0. Jest zbyt wczesny stopień gry, żeby... Dobrze, użyję umiejętności pierwszy raz. Zabrało mi 2 życia, wylosowało mi demona za 1. Teoretycznie mogę go rzucić, ale przez to, że on zadaje 3 punkty damage'u po rzuceniu na stół, to miałbym tylko 17. A trochę bym się martwił takim poziomem życia, więc na razie odpuścimy. Zaczynamy znowu Void Color. Jak zginie, przyzwie mi losowego demona z ręki. W sumie każdy demon, który by przyszedł, nie byłby zły. O, znowu sekret od przeciwnika. Wchodzi w życie dopiero wtedy, kiedy będą odpowiednie warunki. Wcześniej źle to powiedziałem. Odpowiednie warunki muszą być spełnione, żeby ten sekret wszedł w życie. Okej, wyszedł mi nawet dobry potwór na dzień dobry. Okej, tutaj pojawił się inny stronnik u przeciwniczki. Dlatego, ponieważ ten stronnik, którego zabiłem, jego umiejętnością specjalną było to, że przy śmierci przyzywa losowego stronnika o koszcie 2 bądź nie, o równym koszcie 2. I jest to losowy stronnik, jakikolwiek by przyszedł. Boję się, że znowu ma samo co wcześniej, czyli to, jakiego stwora rzucę, takiego ona dostanie.
Kurczę. Dobrze, zaryzykujmy. O, no tak jak mówiłem. Co ja rzuciłem? Taką kartę, jaką ja rzuciłem, ona taką samą dostawała nagle na stół. Powiedzmy, że jakoś może z tego wybrnę. <laughs> Chociaż znowu mam 11 życia, a przeciwnik 26. Typowo się nie popisuję dzisiaj, mam nadzieję, że jeżeli ktokolwiek mnie ogląda, to że mi to wybaczy. Wiem też, że obiecywałem pod koniec ostatniego filmu, że dzisiaj, to znaczy, że następny film będzie coś innego niż gra. No niestety nie udało mi się zrobić tego, co zaplanowałem. Za co serdecznie, serdecznie przepraszam. Mam nadzieję, że już kolejny film to będzie naprawdę to, co bym chciał, żeby było. I obiecuję, że warto czekać. Naprawdę obiecuję, że warto czekać. Dobra, aktualnie mam mało życia, ale już widzę rozwiązanie. Mam czar, który niszczy z dowolnego stronnika i dodaje mi 3 życia. Zrobimy to.
Face the mana.
Dodatkowo mam czar, który niszczy demona, może to być demon przeciwnika i dodaje mi 5 życia. Również to zrobimy. Więc mam 13 życia, a przeciwnik na stole ma 3, 4, 5, 6, 7 ataku. Więc jeszcze trochę przetrwamy. No i na tyle długo, że będę mógł pokazać moją legendarną kartę w akcji. O, no niestety, chyba nie.
Well played.
No niestety. Przepraszam, że dwa razy <laughs> tak strasznie przegrałem. Aczkolwiek jako rekompensata otworzę jedną paczkę przy was. Hearthstone jest grą free to play, a więc na czymś musi zarabiać. Zarabia na paczkach. Paczki można albo dostać po wykonaniu jakiegoś zadania, albo po zdobyciu 100 zł możemy kupić jedną, albo za rzeczywiste pieniądze, za euro dokładnie, chyba euro jest tu walutą rozliczeniową. A ja tą paczkę dostałem za wykonanie zadania, jeszcze nie mam pojęcia, co w niej jest. Jest to paczka kart klasycznych. Także aktualnie mamy karty klasyczne i karty z dodatku gobliny i gnomy. Więc otwieramy paczkę. Mój pierwszy opening na kanale, więc otwieramy. Pierwsza karta. Jakiś pirat. Nie za dobry i mam już ich dwa. Karta niebieska, czyli rzadka. Broń dla Huntera. Jeżeli tekst na karcie mówi, że jeżeli w czasie trzymania tej karty w ręce, to znaczy jeżeli jej użyję i zużyje się jakiś mój sekret, to jej trwałość wzrośnie o 1.
Ech, to jest tronik dla paladyna, czar szamana oraz czar wojownika. No niestety tylko w każdej paczce jest gwarantowana jedna karta rzadka. Mi się trafiło tylko to minimum. Nie ma najgorzej. Nie, to znaczy jest najgorzej. <laughs> Jest najgorzej, jakby mogło być. No ale niestety, dobrze. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Jeszcze raz przepraszam za dwie straszne porażki. Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Zapraszam ponownie na mój kanał. Postaram się, żeby następnym razem było coś naprawdę niezwiązane z grą komputerową. Dziękuję za oglądanie i papa. Dobrze, przepraszam. I teraz naprawdę papa.